Nie wierzę, że to robię. Podobno ma być błyszczącą stroną na zewnątrz. Proszę, jestem gotowa. Zaczynamy. No siema, słuchajcie, nie wierzę w to, ale zmusiliście mnie do tego, bo pod ostatnim filmikiem z koronawirusem barometr teorii spiskowych w tych komentarzach wybuchł. I dzisiaj pomyślałam, że może nawiążę do tego tematu i po prostu zrobię filmik. O, czekajcie, żeby mi to ładnie siedziało. I po prostu zrobię filmik o najbardziej znanych teoriach spiskowych dotyczących Australii, więc jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Ok, więc może zacznijmy sobie od pierwszej teorii spiskowej, która jest chyba taka najważniejsza, jeżeli chodzi o Australię, mianowicie ta, że Australia nie istnieje. Teoria została stworzona w 2006 roku i była początkowo powielana na serwisach Napster i MySpace. Ręka do góry, kto miał MySpace'a. I została ona stworzona przez moje ulubione Stowarzyszenie Płaskoziemców. A więc płaskoziemcy twierdzą, że to wszystko zaczęło się w Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania, chcąc się pozbyć skazańców, postanowiła właśnie stworzyć sobie kolonię skazańców. Tylko że tak naprawdę ta kolonia nigdy nie miała istnieć, tylko skazańcy mieli zostać zabici. Tutaj są dwie opcje: albo skazańcy byli zabijani tak szybko, jak tylko wsiądą na statek, albo jest też druga opcja, właśnie preferowana przez płaskoziemców. Ci skazańcy byli wkładani na statek, potem ten statek był wysyłany do Australii, ale tak naprawdę on dopływał do końca ziemi, a potem z tej ziemi spadał i ci skazańcy umierali. Skazańców było 162 tysiące, więc jeżeli Wielka Brytania ich wszystkich zabiła, no to byłoby to masowe morderstwo, wręcz eksterminacja. Więc Wielka Brytania nie mogła się do tego przyznać i postanowiła to wszystko zamaskować i ukryć, dalej brnąc w kłamstwo, że Australia istnieje. Do współkonspiracji namówiła tajne agencje rządowe wszystkich krajów tego świata, które nadal podtrzymują to, że Australia istnieje. Poza tym w całą konspirację są wciągnięte linie lotnicze, piloci, wszelkiego rodzaju firmy, które świadczą usługi przewozowe, obojętne czy to towarów, czy właśnie usługi pasażerskie.
No i Australia jest kłamstwem, ale gdzie ci ludzie, którzy mają lecieć do Australii, tak naprawdę trafiają? Więc Australia tak naprawdę ma być taką makietą leżącą gdzieś w Ameryce Południowej. Gdzieś tam były jakieś wielkie, niezagospodarowane przestrzenie, które właśnie zagospodarowano tak, żeby udawały Australię, albo to są właśnie takie malutkie wyspy u wybrzeży Ameryki Południowej, albo na południe, trochę na południe od Azji, ale Australia jako Australia nie istnieje. To są wszystko wymyślone, sztuczne wyspy, to są wszystko makiety i cała, cała Australia jest ustawką i takie miejsce w ogóle na mapie, w ogóle na globie, albo czekajcie, na tym płaskim czymś, co ma być ziemią, w ogóle nie istnieje. Jeżeli chodzi o Australijczyków, to są wszystko opłaceni aktorzy, którzy wmawiają Wam, że Australia istnieje, że oni pochodzą z Australii. Ja tutaj tak sobie jestem i się zastanawiam, gdzie jest mój hajs. Kolejna teoria spiskowa związana z Australią jest całkiem nowa, bo ma jakieś pół roku, no może tak z 8 miesięcy ma, ponieważ dotyczy pożarów buszu, które wystąpiły w Australii na przełomie 2019 i 2020 roku. Robiłam o tym filmik, więc Wam go polecam gdzieś tutaj na górze, on Wam się wyświetli. I są dwie bardzo ważne teorie spiskowe dotyczące tych wydarzeń. Pierwsza to jest teoria polska, która mówi o tym, że Bóg zesłał pożary na Australię, ponieważ w Australii jest legalna aborcja oraz pary homoseksualne mogą brać śluby i adoptować dzieci, dlatego Bóg postanowił Australię ukarać i zesłać na nią pożary. Jest też druga, bardziej spiskowa teoria, która mówi o tym, że pożary zostały wywołane przez super tajne elity rządzące tym światem, które użyły do celu wzniecenia tych pożarów broni, która nazywa się Directed Energy Weapons, w skrócie to jest DEW, czyli kierunkowej broni energetycznej. A najprościej mówiąc, chodzi o lasery o bardzo dużej mocy, więc jest opcja, że te pożary, znaczy ludzie wierzą w to, że pożary zostały wzniecone przez lasery. Krążą różne właśnie obrazki po internecie, które mają być dowodami na właśnie te lasery. I tak jak mówiłam, pożary zostały wywołane na zamówienie super tajnych elit tego świata, głównie elit australijskich, ponieważ miały one oczyścić teren pod budowę super szybkiej kolei z Melbourne do Brisbane, ponieważ właśnie na południowo-wschodnim wybrzeżu, to były te południowo-wschodnie wybrzeże, to były te tereny, które tymi pożarami były najbardziej dotknięte, więc tam wymyślono, że są plany na budowę super szybkiej kolei i te elity tego świata chcą na tej kolei zarobić, więc wznieciły pożary laserami. Jest też opcja, że pożary zostały wywołane Na zamówienie ONZ. ONZ dąży do tego, żeby zdepopulować świat, żeby na całym świecie było coraz mniej ludzi, więc postanowiło wzniecić te pożary. I jak tutaj te dwie teorie połączyć? Otóż one się wspaniale łączą, ponieważ właśnie ma być zbudowana kolej z Melbourne do Brisbane, świat się będzie depopulował przez pożary i ludzie będą spychani do miast, tak żeby nie być wykluczonym, żeby móc korzystać z tego pociągu. A ludźmi w miastach jest dużo łatwiej sterować niż ludźmi rozproszonymi po całym kraju. Więc ONZ w porozumieniu z elitami świata i z elitami Australii postanowiło wzniecić te pożary laserami albo takimi mikrofalami i postanowiło przejąć kontrolę nad Australią, ponieważ jeżeli nie wiecie, jest również teoria spiskowa, która mówi o tym, że ONZ chce przejąć totalną kontrolę nad światem, a ich wymówką ma być globalne ocieplenie, więc trzecią teorią spiskową, to nie jest do końca teoria spiskowa dotycząca samej Australii, ale to jest teoria spiskowa, która krąży wśród Australijczyków, a chodzi tutaj o 17. australijskiego premiera Harolda Holta, który był premierem Australii między 1966 a 1967 rokiem. Harold Holt urodził się w Sydney, ale jako nastolatek przyjechał do Melbourne uczyć się w szkole z internatem i od tego czasu jego losy, jego życie było związane z Melbourne. Kiedy wszedł do polityki, nadal mieszkał w Melbourne i tak jak wielu prominentnych i bardzo bogatych mieszkańców Melbourne, miał swoją letnią, wakacyjną posiadłość w miejscowości Portsea. Tak jak w Nowym Jorku Nowojorczycy mają fancy Hamptons, tak w Melbourne takim odpowiednikiem Hamptons jest właśnie Portsea. Tam jest mnóstwo ogromnych domków letniskowych. To jest taka bardzo bogata nadmorska miejscowość, gdzie no po prostu te domy kosztują kilka, a nawet kilkanaście milionów dolarów, więc no naprawdę tam jeżdżą praktycznie same elity. I Harold Holt w grudniu 1967 roku był właśnie w swoim domku w Portsea i 17 grudnia wraz z grupą przyjaciół postanowił iść obejrzeć żeglarza, który przepływał przez niedaleko znajdujący się punkt widokowy, który nazywał się Port Nepean. Bardzo znana miejscówka. I jadąc tam na miejsce, postanowili zatrzymać się na plaży i wykąpać w morzu, na prośbę Harolda Holta tak naprawdę. Harold Holt był wytrawnym pływakiem, jego hobby to był spearfishing i naprawdę on w wodzie czuł się jak ryba. Postanowił się wykąpać, ale jako że warunki nie były zbyt dobre, były duże fale, Nikt nie chciał do niego dołączyć, dołączył do niego tylko jeden kolega. Harold Holt zaczął sobie pływać i w pewnym momencie zniknął swoim znajomym z oczu. Od razu rozpoczęła się akcja poszukiwawcza, jednak nie przyniosła ona żadnego skutku, nie odnaleziono ciała Harolda Holta i uznano go za zmarłego. I właśnie ten fakt, że nie odnaleziono jego ciała, jest taką iskrą dla wszystkich teorii spiskowych, co mogło się stać z Haroldem Holtem. Pierwsza teoria mówi o tym, że on uciekł gdzieś ze swoją kochanką, że przepłynął gdzieś pod wodą, bo był dobrym pływakiem, zniknął z pola widzenia swoich znajomych, przepłynął morzem, dopłynął gdzieś do brzegu, wyszedł i rozpoczął nowe życie ze swoją kochanką. Drugą opcją jest to, że Harold Holt został porwany przez agentów CIA. Nie wiem, jak agenci CIA porywają ludzi pływających w morzu, ale no, jest również taka teoria powtarzana. Trzecia teoria, trzecia i czwarta są związane z Chinami. W jednej wersji Harold Holt miał współpracować z rządem chińskim i wsiąść na ich łódź podwodną, mieli go zawieźć do Chin, on po prostu uciekł do Chin i sobie tam dotąd żyje. Albo chińska marynarka wojenna porwała go właśnie łodzią podwodną, przewiozła go do Chin i zaczęła go torturować, żeby wyciągnąć z niego wszystkie australijskie sekrety. I mimo że no, ta śmierć tego Harolda Holta zdarzyła się dobre kilkadziesiąt lat temu, to ten fakt, że nie ma tego ciała, naprawdę wzbudza wyobraźnię wielu ludzi. Do tej pory ja sama słyszałam ludzi rozmawiających o tym Haroldzie Holcie. Jeżeli chodzi o mnie, to ja naprawdę myślę, że on się utopił, bo to miejsce, w którym on się utopił, wygląda niebezpiecznie. W Australii naprawdę są duże fale, duże prądy. Myślę, że został wciągnięty i po prostu zjedzony potem przez jakieś morskie stworzenia. Ale jeżeli ktoś myśli, że no właśnie wierzy w którejś z teorii spiskowych, to spoko. Dobra, słuchajcie, to były trzy teorie spiskowe. Strasznie się namęczyłam, nagrywając ten odcinek i strasznie się namęczyłam robiąc, to znaczy w sumie bardziej się namęczyłam, robiąc research do tego odcinka, bo czytanie takich wypocin to nie jest nic fajnego, więc <laughs> słuchajcie, dajcie łapki w górę, komentujcie. Jak jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!